Witajcie, widzowie. Dziękuję za każdy sub, like, komentarz. I że po prostu byliście ze mną. Zdobyłem ponad pięćset subów w około, poli-, yy, dajcie mi poli-, pół roku. pięćset subów. I dzisiaj zobaczycie moje statystyki przez te pół roku. Bo tak wtedy już nie minęło aż tak dużo, ale już zbliża się do pół roku. I ciągle coraz dalej się rozwijam. Zacząłem bez sprzętu. Tylko był mój telefon i komputer, który n-, jakoś dobrze nie działał. Nie miałem O B S-a, nie miałem mikrofonu. Mój kanał się zaczął dwudziestego siódmego marca, a pierwszy film z-, zrzuciłem dwudziestego ósmego marca. Trochę historii dzisiaj będzie. I właśnie. Y, Zdobyłem dwadzieścia pięć subskrypcji, potem dwadzieścia cztery, ale miałem tylko dwadzieścia cztery suby. To jak mogłem się tak wybić? Za chwilę wam pokażę, jak wybiłem się. Dzięki tak naprawdę temu serwerowi. Bo ja nigdy nie miałem farta na YouTubie. Tylko umiejętności. Ale moim zdaniem, gdyby tak mocno ten short się nie wybił, yy, Kwiatek jeden, to bym pewnie przestał nagrywać. To mogło trochę mi uratować tyłek. O. I właśnie. Moim pierwszym krokiem było zrobienie konkursu na pierwszej edycji, który się tak mocno udał. Patrzcie. Tutaj mam dwudziesty siódmy. Boom. I tutaj się zatrzymałem na, przez kilka dni. Maj pierwszy. dwadzieścia cztery. Kolejny podmnożyło mi się. Kolejne osiemdziesiąt jeden i stuwa. Trzy dni to już stuwa.
sto trzydzieści sześć, tutaj zaczął mi mocno rosnąć. Czerwiec. Pod koniec czerwca miałem dwieście subów. Leciało. trzysta subów dwudziestego sierpnia. czterysta subów szesnastego września. A wczoraj pięćset trzy suby. I patrzcie, przez od początku dziewięćdziesiąt, prawie sto tysięcy wyświetleń, prawie siedemset godzin, pięćset subów. Najpopularniejsze figa z kostką i dos-, no dużo takich. Treść. Tutaj można się patrzeć. O! I wyszukiwanie. Ale treść. Niektóre filmy poszły dobrze, niektóre źle. Panel. O! Tutaj mamy subskrybenci. O. I ze zarabiania niedługo będę mógł odblokować. Komentarze. To dużo. Prawa autorskie nie mam żadnych. Biblioteka audio. Tylko ten utwór i ten. I nie miałem totalnie niczego. Chciałem na początku X Overlorda, którego mi się z chyba śmiesz w sierpniu dogonić subskrypcjami. Nie wiedziałem, że tak daleko dojdę.
I nawet nie miałem dobrego kompa. Piszcie serię, jaką chcieliście. Szybko. Duże zmiany, niektóre złe, niektóre dobre. Mogę w następnym filmie wam ukazać. I dziękuję wszystkim. Bo pięćset subów to naprawdę nie wiedziałem, że kiedyś dopnę do tego. I może wam w następnym filmie pokażę, jakie są plusy youtubera, a jakie może, jakie są korzyści, może jakie są po prostu antykorzyści. Dziękuję wszystkim i do zobaczenia. Pa!